Międzygórze. Nie znajdziesz tu bankomatu ani supermarketu, ale jeśli kochasz góry, przyrodę i święty spokój, to znajdziesz tu wszystko.
Międzygórze to niewątpliwie stacja klimatyczna. Tutaj na terenie jest Śnieżnicki Park Krajobrazowy, czyli te walory przyrodnicze sprzyjają tutaj wypoczynkowi. Jeżeli jesteśmy w okolicy, na terenie ziemi kłodzkiej, zapraszam na jeden dzień w Międzygórzu, aby zobaczyć zaporę wodną na rzece Wilczce. Idąc wyżej do Międzygórza, warto zobaczyć wodospad Wilczki. Jest drugim co do wielkości wodospadem tutaj na terenie Sudetów. Kaskada wodospadu jest przepięknie opadająca. Sam wodospad to jest rezerwat, rezerwat Wilczki. I to nie tylko woda nas tam zachwyca, ale otaczająca przyroda. Jest ładnie odnowiony, wieczorem jest pięknie oświetlony, także robi w tej chwili wrażenie. To jest taka miejscowość o takiej niezwykłej architekturze właśnie górskiej. Tutaj w drugiej połowie XIX wieku zaczęła się taka rozbudowa drewnianej architektury w stylu alpejskim i skandynawskim. Widoczne to jest na ulicy Sanatoryjnej Wojska Polskiego.
Tutaj turyści mówią, że Międzygórze to jest taka mała Szwajcaria, taki kawałek Alp w Polsce. Wydaje mi się, że jedyny w ogóle na terenie naszego kraju. I takim tutaj przykładem chyba sztandarowym to jest dom wczasowy Gigant, gdzie takie misterne zdobienia. Coś niebywałego, tak jak się wyjdzie na ten balkonik, to po prostu można wpaść w zachwyt. No i mamy te niesamowite drewniane chaty górskie tutaj.
Na przykład ulica Śnieżna to są chaty w stylu sudeckim.
Czyli ta wcześniejsza architektura Międzygórza, jeszcze przed rozwojem miejscowości jako kurortu.
Tutaj, w najbliższych okolicach, jest też imponująca architektura sakralna, prawda?
W samym Międzygórzu mamy dwa kościółki. Drewniany kościół pod wezwaniem świętego Józefa, który jest jednym z czterech na ziemi kłodzkiej, takich pozostałych. Drugi kościółek to jest kościółek kamienny, tak zwany poewangelicki.
No i ten przepiękny szlak tutaj na Marię Śnieżną.
Szlak prowadzi na Górę Igliczną, gdzie jest sanktuarium Matki Bożej, przyczyny naszej radości, i dalej schodzi do Marianówki, gdzie jest dużo przydrożnych kapliczek. Tu jest początek Kłodzkiej Drogi Świętego Jakuba.
Tu mam wrażenie, że jest takie idealne miejsce, szczególnie poza sezonem, żeby przyjechać i się tak wyciszyć w pełnej harmonii z naturą.
Zgadza się. Osoby, które chcą się wyciszyć szczególnie, powinny tu przyjechać, ponieważ jest tutaj dużo takich miejsc, gdzie możemy pozostać sami z sobą. Czyli dla tych, którzy medytują, dla tych, którzy uciekają przed aglomeracją. Nawet dzisiaj widzimy piękny śnieg. Ta przyroda została okryta taką białą kołdrą. Widzimy tylko niektóre ślady, zwierzęce tropy, nie ma ludzkich śladów i po prostu no to jest piękne, tak?
Tutaj jest tak bajkowo wręcz, mam wrażenie, bo nie dość, że mamy te domki misternie zdobione, niczym z bajek Disneya, to jeszcze mamy szlak żółtego i czerwonego krasnoludka, prawda?
Idąc tym szlakiem, to mamy takie bajkowe Międzygórze i docelowo Ogród Bajek, który też polecam, bo to jest powrót do lat dzieciństwa. Ogród Bajek to nic innego jak wystawa plenerowa rzeźby bajkowej. To nie jest plac zabaw dla dzieci. Zobaczymy rzeźby z naszego dzieciństwa i też współczesne, no bo idziemy też z duchem czasu.
A jak wygląda Międzygórze tak bardziej w kontekście osób aktywnych, które lubią dużo chodzić po górach, lubią uprawiać sport? Czy te osoby też tutaj znajdą coś dla siebie?
Aktywni mają tu do dyspozycji szlaki piesze. Jest to cała sieć szlaków turystycznych na Śnieżnik, na Czarną Górę, na Smrekowiec, na Jawor, do Sanktuarium Matki Bożej Śnieżnej na Górze Iglicznej. Są szlaki rowerowe, jest taka strefa Śnieżnik i tam jest prowadzona wypożyczalnia sprzętu. Tam można pożyczyć rower, można pożyczyć narty biegowe, można pożyczyć sprzęt turystyczny. Nie trzeba go koniecznie tu z sobą przywozić. Możemy tutaj do nas przyjść po informację turystyczną. My mamy przygotowane gotowe programy w formie na przykład książeczek, że wcale nie musimy sobie wymyślać, gdzie chcemy iść w góry, ale możemy sobie przyjść i za niewielkie pieniądze kupić książeczki, bo one są stworzone z myślą o turystach przyjeżdżających tutaj. I wtedy mamy taki na przykład gotowy program Przyjaciel Międzygórza. To jest odznaka krajoznawcza. Każda odznaka ma swój regulamin. Ona jest dwustopniowa. Ten pierwszy stopień można już tutaj zdobyć sobie w centrum Międzygórza. Natomiast drugi stopień wychodzimy już dalej w góry. Czyli planujemy sobie wyprawy w góry. Jednodniowe, półdniowe. Inną taką odznaką, która jest też takim gotowym planem naszych wyjść, jest odznaka szlakiem Królewny Marianny Orańskiej. Ona jest znowuż trzystopniowa.
Czyli tutaj osoba z PTTK weryfikuje, czy uczestnik tej zabawy faktycznie to miejsce odwiedził, tak?
Tak. I ważne jest to, żebyśmy sobie wpisali datę, kiedy odwiedziliśmy. W wielu obiektach są bardzo ładnie wykonane pieczątki ozdobne. Między innymi również jest u nas taka pieczątka do sobie wbicia w takiej książeczce. Inną książeczką jest taka też książeczka, też gotowy program, żebyśmy mogli całą ziemię na przykład sobie zobaczyć, to mamy propozycję takiej zdobywania odznaki zdobywca korony ziemi kłodzkiej. Ziemię kłodzką okalają góry. Jest tych gór 12 pasm. Każdy z tych pasm ma swój najwyższy szczyt. I te szczyty musimy zdobyć, żeby uzyskać tą odznakę. Każdy z tych szczytów ma swoją ładną, ozdobną odznakę, a zwieńczeniem wszystkiego jest właśnie taka odznaka, zdobywca korony ziemi kłodzkiej. Później tą książeczkę tutaj się zostawia do weryfikacji i zespół weryfikacyjny przyznaje taką odznakę. Zapraszam tutaj, ponieważ jest piękna zabudowa pensjonatowa i chociaż raz w życiu warto zamieszkać w takiej pięknie wybudowanym pensjonacie w stylu alpejskim albo w chacie sudeckiej, poczuć klimat takiego miejsca z tradycją, ponieważ te pensjonaty są już pięknie urządzone. Warto przyjechać ze względu na klimat, oczyścić te swoje górne drogi oddechowe i warto przyjechać ze względu na tutaj otaczającą nas wszechobecną przyrodę.
Tutaj chyba nie tylko można uleczyć swoje drogi oddechowe, ale też chyba ukoić swoje zszargane nerwy, prawda? Bo już, jak pani wspomniała, jest to takie miejsce maksymalnie wyciszające.
Tak, ponieważ nie ma tutaj tłumów. Często spotykam się z czymś takim, że co, nie mamy tu bankomatu, nie mamy tu marketów dużych, są dwa małe sklepy spożywcze. No my jesteśmy taką małą informacją turystyczną z ramienia Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Zapraszam serdecznie tutaj do odwiedzenia też tutaj tego miejsca, w którym ja jestem. Ja zawsze chętnie będę służyć pomocą, żeby tutaj właśnie się dobrze poczuć w Międzygórzu. Tutaj Międzygórze ma też swoich stałych bywalców. Ktoś, kto przyjechał tu pierwszy raz, na pewno zajrzy po raz drugi. Na przykład przyjaciele Międzygórza są zobowiązani do tego, żeby chociaż raz w roku odwiedzić Międzygórze.
A tu się tak mówi, że kto przyjedzie chociaż raz, to się zakochuje momentalnie w Międzygórzu.
Tak, to jest taka, no, jak to mówią, miłość od pierwszego wejrzenia.
Jest jakiś taki magnes tutaj.
Tak, tak, tak. Uroczo położona miejscowość w górach.